Przedstawiamy. Nowa, jeszcze lepsza seria wentylatorów Magfan. Zapewne już wiesz, jak działa cała wentylacja D A X. Przyjrzyjmy się zatem na gamę wentylatorów Magfan. Magfan to nie jeden, ale aż trzy hiperwydajne wentylatory szczytowe. Każdy Magfan posiada takie same wymiary. Każdy Magfan może też być wyposażony w automatyczną roletę Magdor, która daje szczelność na okresy chłodne oraz stabilność ciśnieniową. Magfan jeden to wentylator włącz-wyłącz z silnikiem jeden i osiem kilowatów o wydajności sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy pięciuset metrów sześciennych na godzinę oraz dwadzieścia jeden watów na każde tysiąc metrów sześciennych na godzinę przy podciśnieniu zero paskala. Magfan trzy to wentylator płynny z falownikiem z silnikiem dwa i pół kilowata o wydajności siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy siedmiuset metrów sześciennych na godzinę oraz dwadzieścia cztery waty na każde tysiąc metrów sześciennych na godzinę przy podciśnieniu zero paskala. Warto zwrócić uwagę, że Magfan trzy nie zawsze będzie w pełni swoich obrotów. Tym samym, na przykład przy wymianie powietrza na poziomie pięćdziesięciu tysięcy trzystu metrów sześciennych na godzinę, pobór energii spadnie do tylko dziewięciu watów na każde tysiąc metrów sześciennych na godzinę. Jedna sztuka Magfan trzy z powodzeniem zastąpi dwa stare wentylatory blaszane starej generacji, gdzie dodatkowo pobór mocy Magfana to mniej niż pobór jednego starego wentylatora blaszanego. Magfan pięć to także wentylator płynny z falownikiem z silnikiem dwa i pół kilowata o wydajności siedemdziesięciu siedmiu tysięcy dwustu metrów sześciennych na godzinę oraz dwadzieścia cztery waty na każde tysiąc metrów sześciennych na godzinę przy podciśnieniu zero paskala. Magfan pięć doskonale radzi sobie przy dużych podciśnieniach, gdzie przy nawet przy stu trzydziestu siedmiu i pięciu dziesiątych paskala zajmuje podium w wydajności w porównaniu do innych wentylatorów. Magfan pięć również nie zawsze będzie w pełni swoich obrotów. Tym samym, na przykład przy wymianie powietrza na poziomie czterdziestu sześciu tysięcy stu metrów sześciennych na godzinę, pobór energii spadnie do tylko dziesięciu watów na każde tysiąc metrów sześciennych na godzinę.
Oprócz dużego wyboru między Magfanami i ich przeznaczeniem, gdzie każdy Magfan ma wybitną wydajność oraz hiperenergooszczędność, niejednokrotnie potwierdzaną przez B S Lab, dodatkowo Magfan trzy i Magfan pięć ma możliwość dodatkowej oszczędności energetycznej. Dzięki rozszerzeniu Solectrifier, podłączanemu do falownika w Magfan trzy lub w Magfan pięć, możesz jeszcze bardziej obniżać rachunki. Dzięki Solectrifier każda ilość energii słonecznej będzie zawsze przekierowana na wentylację, jednak nigdy do sieci. W przypadku, kiedy panele będą podawać niewystarczającą ilość energii, Solectrifier pobierze odpowiednią ilość z sieci, by uzupełnić zapotrzebowanie wentylacji. Solectrifier zrobi to całkowicie automatycznie, za każdym razem. Wyobraź sobie, w słoneczny dzień, kiedy potrzebujesz energii słonecznej oraz większej wymiany powietrza, przez cały dzień twój wentylator będzie zasilany ze słońca, właśnie wtedy, kiedy masz energię za darmo, a twoje stado najbardziej tego potrzebuje. Zaś nocą, kiedy nie ma słońca, a sieć nie jest już tak obciążona, twój wentylator będzie zasilany z sieci. Do serii Magfan zalicza się też mniejszy, równie ekonomiczny i trwały, często stosowany w wentylacji poprzecznej Magfan Mini. Magfan Mini posiada takie same funkcje jak duże Magfany, ale dodatkowo może być on wentylatorem włącz, wyłącz lub płynnym, poprzez dodanie falownika MagDrive, co zaś sprawia, że także Magfan Mini może być karmiony energią słoneczną. Magfan Mini również posiada automatyczną żaluzję Magdoor. Silnik trzysta watów, wydajność prawie siedemnaście i pół tysiąca metrów sześciennych na godzinę przy zero paskala oraz pobór dwadzieścia pięć i pół wata na każde tysiąc metrów sześciennych na godzinę. Magfan Mini to dobra, energooszczędna alternatywa dla hodowców szukających wentylatorów ściennych o mniejszych wydajnościach. Wszystko to, wraz z wysoką żywotnością sprawia, że Magfan, niezależnie od modelu, staje się oczywistym, prostym wyborem, który pomoże Ci w hodowli i da Ci dodatkowe oszczędności.